Siemaneczko, z tej strony Rafik57, a dziś zagramy sobie w Brawl Stars. Tak, nareszcie wyszedł nowy karnet zadymiarski i dziś w tym odcinku mam zamiar pobijać troszkę tych leveli, ale na serio, ten skin do tego nowego zadymiarza, czyli Bruce'a, jest na serio kozacki. W ogóle ma jakiegoś chomika, psa? To chyba bardziej pies. A, jeszcze dziś ze mną jest oczywiście Wojti2010, przywitaj się.
No i siemaneczko wszystkim.
No dziś on ze mną jest, bo się pytał, czy nagram z nim odcinek, jak wbijam levele. No ja się zgodziłem na to. No i jeszcze nie zapomnijcie o łapki w górę pod tym filmem i subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco. A ja, no i jeszcze jedno. Zapraszam na mojego Discorda, do którego będziecie mieli link w opisie. Dobrze, więc może zaczynamy. Pójdziemy sobie na... Nie ma nagrody niestety, więc nie zrobię tej misji na nagrodzie. Ale dwie misje z tobą zrobię. Dobra, chodźmy na duo.
Dobrze.
Dobra, jest już pierwsza gierka. Dobra.
Pierwsza skrzynka.
Dobra, tam jest jeszcze jakaś skrzynka.
Tam jest Penny, tam jest Penny. Tam dalej.
To sobie tu skrzynki pozbieram.
Chłop.
Czekaj, tu Penny się nie rusza.
Leży.
Bo ja autoaimowałem i zamiast mi strzelić w skrzynkę, to strzelił w Penny. Dobra, jest taki Gale. Ja ci tutaj ulepszenie dam.
Jaki? Ole leży, kozacko. Broń to dostała. Ja idę. Do mnie.
Dobra. Nie, jest, żyję. Dobra, chyba ci już klubów nie zostawię ci już.
Zbieraj, zbieraj. A ja mam te drzwi, bo ja misję.
Nie, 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 nie. To jest pułapka. Pomóż. Szybko zbieraj to i dobra jest. Git.
Leży. Byron chyba była.
Dobra. Prawie go miałeś.
No prawie. Ten Byron to zbierze.
Dać ci ulepszonko? Dobra, on już nie żyje.
Ogólnie to dużo.
8-bit nie ma z nami szans tutaj. No, na daleko to nie ma szans. Dobra, jakaś nita. Nie. Nie, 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 szybko, szybko, szybko. Wolno, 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 wolno.
No nie no. Szybko. Mogę się tepnąć.
Ale nie, to by mi nic nie dało. On tylko zmarnował gadżet, to mi się jeszcze przyda. Ale mają fajny team. Lodowy i ognisty.
Dobra, mamy szansę wygrać.
I właśnie, mogłeś wyjść, jak nie starczy. Dzięki.
Udało się. Myślałem, że się spalę. Dobra, jest blisko wygranej. Szybko. Jest, udało się, jeszcze mnie wepchnął.
Wcale.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
No właśnie.
Jeszcze trzy gierki muszę z tobą zagrać, żeby zdobyć misję za 250. Czyli zagrać gry ze znajomymi.
Ja mam misję teraz już zrobioną.
Ale nawet fajny Brawl Pass teraz. Dobra, szybko rozwal. No nie, no padłem.
Jest kurde fajnie, mi się nie podoba.
On jest fajny.
Lepszy pirat. W sumie on jest prawie taki sam jak pirat.
Uważaj. Dobra.
Nie trafiłem.
Jakaś Maxi nie żyje.
Dobra.
Dobra, nie idziemy na Broka. Albo? Ja dobra, ja się jadę. Poko, poko, poko. Szybko idź po te. Jest.
<laughs> Spoko, to ja myślę, że zabiję.
Się nazywa Star Deadpool. Zabij, zabij, zabij. Dobra, poczekaj, się odrodzę. Dobra, na hita.
Ale walnęło na gita.
Dobra. Dawaj jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, odblokowuję Brawl Boxa.
Otworzyłem tyle.
Ej, no zbieram sobie na tego Surge'a. Będę miał,
Na jakiego?
no na tego.
Rób to sam.
Będę miał 37 tych gemów. Więc może... Kiedy będę miał następne gemy?
Teraz i na 22 poziomie.
Na 14.
Ale to będziesz miał 47, to ci nic nie zabraknie.
A dobra, i tak go nie wbiję, ponieważ nie ma misji. Może kiedyś będzie. To go kupię. Dobra, dawaj.
Tutaj będzie całkiem silnie jakaś.
Czemu?
Albo nie, już nie to jest ostatnie.
Jestem otoczony.
Dobra, dawaj na Mortisa.
Nie, to jest taki
Dobra, jest. Tak za późno.
Nie wiem, to tak
Nie, no czemu co chwilę dedam? Jestem za wolny. Masz szansę? Dobra, jest git. No nie, no.
Ja nie mam nawet puszek. Jakie mam misję jeszcze? Na Rozie. A liga już jest?
Co?
Liga.
Tak, Liga Mocy jest.
Dobra, to możemy zagrać.
Nie, najpierw wbijemy tę misję. Może w następnym odcinku, jak będziemy grali na lidze. Dobra, dawaj, Rosa nie żyje.
Leży. Wszystko
Tylko że ja nie żyję, bo jestem za wolny. Powinien być Star Power, że 8-bit jest szybszy.
ma Star Power.
No ale musi mieć ten.
Działko.
No właśnie, ale taki, że biega szybciej bez działka. Albo gadżet. Dobra, ja mam... Nie, ja jestem otoczony. Nie żyję. Ucieknę jakoś.
Koltowi uciekłem, go jeszcze zabiłem, on miał 9 minut.
Dobra. Jestem ja ginę. Ja nie umiem grać 8-bitem. Uważaj na tą Rozę, ona może uda jawka.
Nie, tam szelka była. Ja wiedziałem, bo ona czasami.
To oni są team... Rosa jest teammateem Shelly?
Tak.
Ja myślałam, że Broka.
Ja wiedziałem, że tam będzie ten. Szelka. Ja ją zrobiła to taka, żeby było ją widać, a potem uciekła.
Dobra. Dobra, bo... Ale ja już zaraz nie żyję.
Ma 11 cubów, ja 12. To ten Colt, którego zabiłem wtedy.
Dwie drużyny jeszcze zostały.
Fajnie.
Nie, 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 umrę. Jednak żyję.
Ja też.
Jakimś cudem.
Ja nie mam HP.
Szybko nawalać niego. Jeszcze kolejny. Nie! Czemu nie żyjesz?
Ja wiem.
Jakim cudem?
Nie, no jakbyś się odrodził, to byśmy go już porobili.
Dobra.
Ale było naprawdę blisko. I chyba już kolejny level mam. Tak, 300 żetoników. I co odblokowuję? 10 gemów Big Boxa i Brawl Boxa. Ciekawe, czy coś dropnie. No niestety nic. Ale czekaj. No przebrania są fajne. Już jestem tak blisko tego surcza. A ile w ogóle będzie ten?
Ale fajne odznaki te Jackie.
10 to i tak bym... No dobra. Pokaż tą w ogóle Jackie. Ja chcę tą Jackie zobaczyć. A czekaj, bo muszę. Jackie przekozacka. To jest najlepszy skin z ligi, moim zdaniem. Co nie?
Tak, ale niestety.
Czemu? No dobra, to dawaj z powrotem na duo lecimy. Albo na... Dawaj knockout.
Co za mapa?
Skała Bell. Dobra.
Hello, hello, hello.
I nie pozwolę wam być. Jest.
Hello, hello, hello.
Bo byliście już blisko śmierci.
No wiem, no wiem.
Z tą Piperką. Termas. Darryl nie żyje. I Tarta. Ale Tarta też nie żyje. Mamy szansę to wygrać. Jeszcze ktoś nas ogląda.
Ja wiem, że mamy szansę to wygrać. Mamy bardzo duże szanse to wygrać.
Przecież to są jakieś boty. Zabili mnie.
Bo to nie są, bo cię zabili.
<laughs>
Zabiłem tego Barleya.
Co? Ja w ogóle ciebie nie oglądam.
Ma 200 HP przez
Dobra, zabij tą Tarę Piperko. A w ogóle fajnie, że te zrobili burzę.
No właśnie, bo nie ma teraz na czas.
Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej odcinków z Wojtkiem, piszcie koniecznie w komentarzach. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku.